Wśród pewnej grupy osób przeprowadzono ankietę. Jedno z pytań brzmiało, jaka jest Twoja ulubiona pora roku? Każdy ankietowany wskazał tylko jedną porę roku. Rozkład udzielonych odpowiedzi na to pytanie przedstawiono na diagramie. No to tak, jesień wybrało cztery osoby, zimę siedem, wiosnę pięć i dwanaście lato. Zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż dwudziestu czterech procent liczby osób ankietowanych. To ile mamy wszystkich? cztery plus siedem plus pięć plus dwanaście, mamy dwudziestu ośmiu ankietowanych. No i teraz zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż dwudziestu czterech. No to mamy siedem przez dwadzieścia osiem i razy sto procent. To skracamy. siedem na siedem to jeden, dwadzieścia osiem na siedem to cztery. Mamy jedna czwarta razy sto procent, czyli dwadzieścia pięć procent. No to dla mniej niż nie, bo my mamy dla dwudziestu pięciu procent, czyli tutaj będzie fałsz, bo więcej. Lato jest ulubioną porą roku dla trzech siódmych liczby osób ankietowanych. Lato mamy dwanaście przez dwadzieścia osiem. Skracamy przez cztery, dwanaście na cztery to trzy, dwadzieścia osiem na cztery siedem. No to mamy dla trzech siódmych. No to tutaj będzie prawda. A pamiętajcie, że do egzaminu łatwiej się uczyć działami niż arkuszami i tu w opisie znajdziecie pełny kurs do egzaminu ósmoklasisty krok po kroku właśnie działami, żeby Wam się wygodnie uczyło. Wszystko tam macie poukładane w dobrej kolejności, tak żebyście szybko się przygotowali bez stresu.